Witam kochani. Mam tutaj taki świeży towarek, dostawa, ofliski. Ktoś by powiedział, że to jest legarki podgarki, jakby to inaczej, na drzewo do spalenia. A ja tutaj widzę jeszcze bardzo ładny towar, z czego coś zrobię. Dzisiaj będę robił szalóweczkę do kurnika, więc przejrzymy, zobaczymy. Może się coś znajdzie. Już widzę na samym początku ładne deseczki. O, tutaj to są takie grube, coś tu będzie też fajnego, bo to jest piątka. Coś będzie można z tego też coś zrobić, ale to później. O, tu mamy ładny, szeroki oflis. To będzie można coś zrobić. O, tutaj mamy oflisik jeden. Ha! Zaraz coś będziemy robić z tego. Mamy jeden. Zaraz przyniosę drugi. Bo już widzę. Ładne oflisy. Więc deseczki będą malina. Piękne rzeczy.
Teraz zrobimy trochę z grubości, zbierzemy, bo to jest wszystko za grube. Tą stronę mamy ładną, więc będziemy sobie zamiast grubościówki będziemy robili to piłę. Szulagę sobie przestawię. Nie musi być grubsza jak 2 cm, wystarczająco, bo jest ocieplenie tam, także na spokojnie. Zawsze trzeba dobrze sprawdzić dwa razy, żeby się nie pomylić. Ja tak robię. Bo ten się nie myli, kto nic nie robi. A żeby mi bardzo wióry nie leciały, to sobie opuszczę swoją osłonę.
Jak ktoś oglądał film Wabank, to był taki jeden zwrot. Będziesz jeździł gołą dupą po nieheblowanej desce. A ja używam takiego sprzętu, mój ulubiony, mojej firmy, nie powiem jaka. Jest taka, że można sobie jeździć gołym tyłkiem i nic nie wejdzie. Drzazg nie ma, żadnych. Więc mam swój sprzęt też do pracy. No i będę robił teraz półfelc w tych szalówkach. To nie będzie taka zwykła szalówka, tylko troszkę inna. Zaraz zobaczycie jaka. No, będę zaczynał robić tutaj tą swoją szalówkę.
Dobra, mamy to. Mamy. Teraz będziemy sobie robić już nowość. Tak przy okazji. Czy ktoś wie, co to jest? Jak to się nazywa? Proszę dać znać. To też jest hebel, strug inaczej, tylko też ma swoją nazwę. Idąc z postępem czasu, teraz się używa elektrycznych. Więc ja będę używał elektrycznego. No robimy teraz fazeczkę. Można też to robić tutaj na tej maszynie, ale to jest tak lekkie, że i szybciej też mi dobrze idzie, także fazeczka jest, tu jest, tu jest, wszystko jest dobrze. No dobra, to teraz będziemy sobie przykręcali to właśnie tą szalóweczkę. I kochani, żeby ją przykręcić, to też ja miałem kupę roboty, żeby zrobić cały stalaż. Musiałem go użebrować, żeby te deski, które będą przybijane, się trzymały czegoś. No jest to ocieplone. W dalszej części pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało, więc to tak teraz muszę zrobić tak, żeby to było widać. Jeszcze jedna rzecz jest. Kochani, jeżeli przykręcamy, takie szalówki robimy, to nigdy nie kładziemy rowka tak do dołu, jak na przykład są deski, które mają fels w środku, te szalówki zwykłe i mają rowek, nut mają tu w środku, nigdy nie kładziemy. Zawsze nutem kładziemy do wierzchu, bo woda jak to woda zawsze wszędzie wejdzie, więc może zacieki być. No i po prostu gnije, się psuje. A tak będzie i będzie. A ta szalówka, którą robię ja, to tutaj nie ma takiej opcji, żeby była jakieś zacieki, żeby były jakieś zacieki lub coś takiego. Po prostu przy łączeniu zawsze woda spływa. I teraz sobie tutaj mogę wymacać, gdzie mam następną. O, tutaj drankę, już czuję ją tu. I sobie przykręcam. I dalej sobie robię wszystko to, co mi jest potrzebne. Jest tu też oszczędność jakichś tam gwoździ. Dlatego, bo wystarczy przykręcić sobie trzema wkrętami. No wygląda to tak. Tu mamy okorowane, więc zakładamy sobie tak. O, będzie nam wszystko musiało pasować. Bardzo jest to praktyczne rozwiązanie. O, przykręcam sobie teraz tutaj na dole tylko. I ta deska trzyma deskę tą. Jakaś tam oszczędność jest, więc jest, będzie wszystko dobrze. Nie ma co oszczędzać przy takiej robocie, ale taka natura czasem jest. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda, ta moja praca tutaj. W następnych odcinkach pokażę więcej. Całą ścianę już pokażę, jak jest zrobiona. Więc na chwilę żegnam. Pozdrawiam.